Jaki gospodarz, taki plon. Jesteśmy właśnie na groszku. W drugim plonie. Mało go, ale patrzcie, nawet jeszcze jakby mówicie, jakby opryskał, jakby dobrze nawoził, to by groszek na tym polu był. Kukurydza, słonecznik i ziemniaki. No trzeba nawożenia, no. Trzeba czasu, nawożenia. pH też w rok nie uniosę, nie? A tu pH szybko widzę spada na tych polach. Na działkach trochę lepszych widzę, no że tak powiem, może lepiej się trzyma, chociaż też nawet na tych łąkach chyba raczej spadło, bo widać po darni, także utrzymać te 6-7 pH chyba ciężki temat, kosztowny w każdym bądź razie, ale wykonalny. Skoszone. Grabimy i dajemy krowom. A pryzmy poczekają do przynajmniej tam w listopadzie otworzymy. Na razie były, jedno zawieźliśmy, jedzą, także nie ma problemu. Wiadomo, że lepiej będę jadł młodą koniczynę, młodą trawę, ale jak patrzę, no to trawy wykłoszone też nie chcą jeść, także na tym samym poziomie to jedzą. Na pewno siano typowo łąkowe nie chcą w ogóle trącić, także tak to dobrze jedzą, bym powiedział.